Alfons alkoholik analfabeta arbuz baran bezczelny człowiek burak bydlak nie człowiek cham bezczelny cham ze wsi spod Elbląga chuderlak ciemniak cymbał człowiek kiełbasa człowiek niedorozwinięty darmozjad defekt donosiciel dupa z uszami dureń jeden dziad dziad kalwaryjski dzieciorób dzikus Einstein zasrany rosoman frajer gagatek gigia morosos zasrany gnida gnój głupi psychopata głowonóg grubas przebrzydły bez czci i wiary grubas rosomański grubas pieprzony grubas pogański grubas pornograficzny horror erotyczny idiota ignorant Judasz zasrany ludożerca łobuz kanibal kapucyn jeden kretyn krwiożerczy grubas menda menel nędzna karykatura nienormalny niedorozwój nikt niewyselekcjonowany burak odpad atomowy oszust pajac pasożyt parobas paruwa pederasta pierdzimonka pijak pierdoła pokraka przygłup plackarz charytatywny zasrane regularne bydle regularny debil i złodziej sadysta snowboardzista zasrany sprośna świnia szmaciarz świniak świnia przebrzydła świnia pornograficzna świnia zakamuflowana świnia żarłoczna świnia rosomańska śmieć taran opasły tuman ukryty rosoman wsza ludzka wieprz wypierdek zagrożenie dla kościoła zboczek pieprzony zbrodniarz zdrajca zdewuciały faszysta znachor zasrany żarłoczny pasożytniczy wrzód na dupie społeczeństwa ludu pracującego miast i wsi.